Dzień dobry wszystkim, z tej strony Eliien. Jesteśmy dzisiaj w Jarlem przy Mikołaju i kontynuować będziemy dalej questy związane z świętami Bożego Narodzenia. To jest drugi dzień questów. Jeszcze został nam trzeci. Okej, lecimy. Wesołych świąt, Lilian, ho ho! W okolicach Jorvik są osoby, które mogą potrzebować Twojej pomocy w świątecznych przygotowaniach. Za pomoc zostaniesz nagrodzona świątecznymi fragmentami albo świątecznymi życzeniami. Im bliżej będziemy świąt Bożego Narodzenia, tym więcej zadań będzie do wykonania. A, o, to nawet fajne, bo nawet nie wiedziałam. Myślałam, że to będzie jakoś tak, że po prostu codziennie jest to jedno, dwa zadanko do zrobienia i to wszystko. Do wykonania, ale czasem może się zdarzyć, że tylko jedna osoba będzie potrzebować pomocy. Bezpośrednio przed Bożym Narodzeniem będę potrzebować Twojej pomocy, żeby wziąć sanie i rozwieźć prezenty. Jej! To jest to, na co czekam, czyli to takie, co się zrzucało prezenty. Nie wiem, czy pamiętacie, czy nie, z tamtego roku. A to jest niesamowite, <clears throat> obiecuję. Ja to wiem, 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 wiem. Lubię bardzo tego questa. I ta muzyczka jest tam boska. No dobrze, sprawdzaj na bieżąco stan świątecznych przygotowań. <clears throat> Spójrz na listę codziennych zadań. Hał, hał, ale jeśli tego nie zrobiłaś, pomóż radnemu w Srebrnej Polanie. Jego przygotowania zawsze z niewiadomych przyczyn się przeciągają. Hał, hał. No i tu jest w sumie wszystko już od Mikołaja. Zostało nam tylko od radnego wykonanie właśnie już tych. I mamy czapkę Mikołajkę, na co czekałam. O, nareszcie. Zrobiłam czapkę Mikołajkę. Dobra, czekajcie, tutaj mam jeszcze to. Nie miałam podków założonych, okej. Nareszcie mam czapkę Mikołajka i mam strój kompletny. Dobra, no to lecę do radnego Srebrnej Polany. Po to, aby zrobić tam pozostałe questy związane z przystrojem choinki, chyba tak tam będziemy robić. I zaraz do Was wracam. Już jestem przy radnym. <clears throat> Musimy przybrać choinkę, no tak jak mówiłam. <laughs> To czasochłonne zajęcie i w tym roku naprawdę chcielibyśmy, nie wiem, z kim by chciał, ale nieważne, aby wyglądała... W ogóle czemu tutaj na awatarze nie ma choinki, Boże, nie ma czapki, to jest nie fair. Nie dopracowali tego. Aby wyglądała najpiękniej na świecie. Możemy zacząć od czerwonych ozdób. Możesz je odebrać od Steve'a? On zawsze jest na swojej farmie. Dobra. Dobra, dobra, dobra. No to wio.
<clears throat> Idziemy trochę wolniej, no ale jesteśmy przebrani w mikołajkowe stroje. W końcu święta są w roku tylko raz. O, hops, dobra. Cześć Lilian, święta Bożego Narodzenia są super, zwłaszcza dekoracje. Radny chce w tym roku czerwone ozdoby. Oczywiście, gdzie ja je położyłem? Podziałem, no zapodziały się gdzieś mu. Oczywiście, teraz pamiętam, zapomniałem, że czerwone są dla radnego. Dałem je Willowi z młyna jako podziękowanie za fantastyczny ser. Martwię się, że mógł już je zawiesić. Ale to nie powinno być problemem. Weź te ozdoby, jestem pewien, że wymieni je na czerwone, których potrzebujesz. No dobra. Czyli to jest to zwieszanie z wiatraka tych ozdób i przywieszaniu nowych. Taka trochę żmudna robota, no ale dobra. Także święta są już tuż, tuż, już kalendarze adwentowe się zaczynają. Można odliczać czas do świąt i zakasać rękawy. <laughs> Sprzątanie, gotowanie i tak dalej, i tak dalej. A potem odpoczynek. Dobra, zaproszenie do znajomych mamy. Oczywiście sobie odbierzemy. I witam i pozdrawiam. Rozumiem, czerwone były dla radnego. To samo przydarzyło się w zeszłym roku. Już wszystkie powiesiłem na młynie. No wiem, wiem, rozumiem. Napracowałeś się, człowieku. Tak, tak. Oczywiście, że możesz dostać białe w zamian za czerwone. Jedyny problem jest taki, że one wiszą na młynie i jego skrzydłach. Przeciążyłem kręgosłup, kiedy je zawieszałem, ale ty wraz ze swoim koniem, no tak, będę latać po młynie. Jesteście młodzi i zdrowi i wiele, wiele wyżsi. No nie wiem, czy ja jestem taka wyższa. No dobra. Więc może pomożecie? Możesz zebrać ozdoby, gdy będą przelatywać. Jest 8 ozdób na skrzydłach, po dwie na każdym i 4 powieszone naokoło. Kiedy uda Ci się je zebrać, porozmawiamy znowu. Okej. No to lecimy robić. Tu mamy jedną. Tu musimy sobie stanąć gdzieś, o, bliżej, żeby łapać ozdoby.
Lecą! I lecą! Dobra, chyba ze skrzydeł to wszystkie. Zostały tylko te, które... Nie pogadam z tobą teraz, ale cię bardzo pozdrawiam. <laughs> Zostały tylko te, które są porozwieszane naokoło. No koń, nie żartuj. Mała górka, ty jechać nie chcesz. Tu jest jedna. Ojej. Dobra, to już to była druga. I zostały jeszcze dwie. <clears throat> Tu jest jedna. I tu jest jedna. I brawo. Okej. Dobrze, dobrze. Przecież, że dobrze, no jak miałoby być inaczej. Poszło dobrze, teraz możemy podmienić czerwone na białe. Po prostu powieś białe w miejscach, gdzie były czerwone. No okej. Skoro muszę. Hops. Białe się ładnie prezentują, powiem szczerze. <clears throat> Dobra. Dobra, przepuścimy to skrzydełko już. I siups. Raz. Tutaj trzeba tak pojedynczo w sumie, bo podwójnie to się nie da wyrobić. Niestety. Dobra, hopsa, hopsa. Nieważne, że tutaj skrzydłem po głowie od wiatraka, nic mnie nie boli. Trzeba być twardym, a nie miętkim. Ponoć. O Boże. Ten wiatrak w ogóle ma jakieś dziwne skrzydła, bo tak nie działają równo, tylko jakoś tak sobie chodzą. Ten w lewo, ten w prawo. Dobra, zawiesiłam. 9, jeszcze jedno? Nie. O, wszystkie już. Tu są dwa, tu są dwa, tam lecą kolejne dwa i jeszcze dwa. <gasps> Tu jest jedno. Nie, dwa, dobra, okej. I tutaj dwa, dobra. <clears throat> 10, no tak, zgadza się w sumie. Zamotałam się z liczeniem. I jeszcze jedno, okej. Proszę bardzo, wygląda świetnie. Teraz możesz wziąć czerwone ozdoby do radnego z miasteczka Srebrnej Polany. Okej, to lecimy. No tak, trzeba było podmienić, żeby każdy miał to, co chciał. <gasps> Aha, tu jest ta przeszkoda, której nie zauważyłam. No jak już skończymy tę quest na dzisiaj, to w sumie pojedziemy jeszcze do miasteczka Jarlaheim, wymienić te srebrne fragmenty świąt.
Na świąteczne życzenia. Koń. O Boże, jaka ciepła herbata. O. Dobra, teraz będziemy zawieszać pewnie na choince. Dziękuję! Teraz mamy czerwone ozdoby. No coś ty nie powiesz. Możemy teraz przystroić drzewko czerwonymi bombkami. No okej. W ogóle spójrzcie, mam prawie połowę poziomu 11, a nic nie zrobiłam z fabuły. <laughs> To jest po prostu niesamowite. Okej, to teraz stroimy. Raz, dwa, no come on. I ten dźwięk zakładanych bombek. Słodko. Hyc, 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 hyc. No. Dobra. Doskonale, jak możesz, <clears throat> już możesz poczuć nastrój świąt. I znowuż ta piękna animacja. I mamy questa na jutro. Dobra, to ja się dokoptuję do Jarlaheim. Może w sumie zrobimy tego questa już dzisiaj. Zobaczę, może wezmę nockę. <clears throat> Nie mam zbyt dużo tych naszych starcoinsów, ale może wezmę nockę. I po prostu już zakończymy odcinek, nie będę go cięła na 10 tysięcy razy. A na końcu właśnie pojedziemy do Jarlaheim wymienić troszeczkę tego. Zobaczymy jeszcze tylko dzisiaj questa sobie codziennego. A to za chwilkę do Was wrócę, że będę w Jarlaheim. Dzisiaj mamy zadanie od Thomasa Murland, więc sobie jeszcze je zrobimy. Hej, przygotowuję świąteczne rymy dla okolicznych mieszkańców. Pomożesz mi wymyślić trochę rymów? Zgubiłem się przy zły i czarny ptak marny. <laughs> Nic się nie rymuje. Nie rymuje z biegun. Naprawdę potrzebuję twojej pomocy. No stary dziad potrzebuje pomocy w dziecięcej rymowance. No dobrze. Muzyczka jak z druidów. Starsza dostanie mandarynkę, co rymuje się z mandarynka? Kucharz, rybak, pogodynka. Pewnie rybak. Oczywiście, że pogodynka. Pani Pike dostanie wędkę, co rymuje się z wędka? Radość, nadzieja, chętka.
Kamerdyner bierze urlop, co rymuje się z urlop. Woda, bulgot, czajnik. Z pewnością to czajnik, z pewnością to czajnik. W ogóle nie mogę nic wymyśleć, a daje mi podpowiedzi. No dobrze. Austin, Avalon dostanie rabat, co rymuje się z rabat. Agat, diament oraz szafir. Agat. Gabinet weterynaryjny dostanie nowy kołowrotek. Dobrze przeczytałam. Co rymuje się z kołowrotek? Młotek, deska i co? I pineska. Na pewno pineska. Okej. Widzę, że dziewczynka to mi towarzyszy. Miło mi, miło. Dziękuję, Lilian, to zaoszczędziło mi mnóstwo czasu. Mogę potrzebować twojej pomocy przy rymach innego dnia wesołych świąt. Okej. No to mamy. Teraz dostanę się do Jarlaheim i w sumie do Was będę też wracać. Nie wiem, może tą nockę wezmę, już zakończymy ten odcinek świąteczny. Czy poczekać do następnego dnia? Jeszcze nie wiem. Fort Pinta. Generalnie rzecz biorąc, bardzo lubię te questy świąteczne. Podejrzewam, że w następnej aktualizacji będzie już śnieg. I będzie totalnie zimowo. Trzeba będzie jakieś właśnie ubranko skombinować dla Lilian. W sensie, żebym miała jakieś długie spodnie, kozaki, kurtkę grubą, zimową. Skoro takie coś w grze jest, to czemu tego nie kupić po prostu? Na szczęście promu nie ma. No dobra, to tak, żeby nie przedłużać sobie też odcinka. To jak już tam będę przy Mikołaju, to do Was wrócę. Okej, jesteśmy już przy Mikołaju. W sumie to wiele tutaj nic nie trzeba robić, po prostu wymieniamy świąteczne fragmenty na życzenia. Po prostu klikając sobie od tak. A, nie trzeba klikać za dużo. Generalnie za często, trzeba poczekać chwileczkę. A jak się pojawi kółeczko, to już można oczywiście kliknąć. Hopsa. O ile mamy fragmenty świąteczne. Ja już wymienię wszystkie. O matko, <laughs> się zazłociło mi w ekwipunku. Dobra. Postakujemy sobie wszystko. Mamy 13 świątecznych życzeń. I teraz te życzenia tak samo wymieniamy sobie tutaj w woreczku za prezenty. Dostaliśmy kurtałkę mikołajkową, jakąś taką trochę inną, która jest fajna w sumie.
Nic nie daje, ale jest fajna. I zamiast właśnie mieć sukieneczkę, możemy mieć kurtałkę. A w sumie chyba ją można też kupić tą kurtałkę, nie jestem pewna. Zobaczymy, co dostaniemy po raz kolejny. Czapeczka zielona, którą w sumie można by było sobie też zostawić. Zobaczę jeszcze. O, niebieska czapeczka, co bardziej pasuje do Lilian. Bardzo dużo na tym mikołajkowym, w tym mikołajkowym, jakby to powiedzieć, evencie można się dorobić, bo widzicie, jeden item kosztuje po 300 na przykład. Można też losować jakieś owijki. O, jaki słodki sweterek. Owijki czy coś w tym stylu. Także jest co robić. Warto to zadbać. Mamy ogłowie różowe, na pewno pójdzie na sprzedaż. Dobra, to w sumie nie będę wymieniała teraz wszystkiego, bo ja nie chcę wszystkiego wymieniać. Żółta czapka pójdzie na sprzedaż, różowe ogłowie pójdzie na sprzedaż. Na razie sobie będę je po prostu zachowywać w szafie, jak nie będę miała pieniędzy, to już zupełnie będę dopiero sprzedawać. Okej, myślę, że pokazałam, na czym to polega. W następnym fragmencie odcinka pokażę ostatniego questa od radnego, to będzie trzeci dzień wykonywania questów. I to będzie koniec w sumie. Teraz pozostają tylko codzienne, które trzeba też robić, aby właśnie stawiać te fragmenty i świąteczne życzenia. Mam nadzieję, że Wam się podobało i trzymajcie się, pa pa.